Hej wszystkim, tu MaryKateAn. Ostatnio przywędrowały do mnie takie trzy malutkie super pudełeczka i w związku z tym chciałabym nagrać dla Was ich unboxing. To są figurki Minecraft Craftables z serii pierwszej. W środku właśnie są takie figurki. Do zebrania jest ich dziesięć. Tutaj możecie zobaczyć jakie. Te pudełeczka to jest taki rodzaj blind baga, właściwie blind boxa, ponieważ nie wiemy, jakie figurki są w środku. W środku znajduje się po prostu jedna z tych dziesięciu figurek, którą potem samodzielnie składamy. Także coś mega, bo jak wiecie, na pewno ja kocham po prostu figurki, także strasznie mi się to podoba. Jestem bardzo ciekawa, jakie znajdę w środku. I jeśli też lubicie figurki, to mam dla Was dobrą wiadomość, ponieważ na końcu tego filmu ogłoszę konkurs, w którym e, będzie do wygrania aż piętnaście takich figurek. Ale na razie zabieram się już za unboxing tych cudeniek, bo po prostu nie mogę się doczekać, jestem mega ciekawa, e, które mi się trafiły, także zaczynamy! Hej! Okej, jestem już tutaj z moimi trzema pudełeczkami. E, w ogóle te pudełka są strasznie śliczne, muszę Wam pokazać. E, które bierzemy na pierwszy ogień? Może diament na koniec. Zaczniemy od złota. Mamy tutaj pudełeczko. W środku niego jest e, takie plastikowe pudełko, takie z twardego plastiku. I przez te dziurki w kartoniku e, prześwituje kolor, dzięki czemu wygląda to bardzo fajnie jak taki e, blok z Minecrafta. Akurat w tym wypadku wygląda jak e, ruda złota. E, Tutaj mamy napisane, że figurki są od sześciu lat, że w środku jest jedna losowa figurka, no, że jest to seria pierwsza. I tutaj na brzegach możemy zobaczyć, jakie są dostępne figurki. Mamy Spider Jockey'a, Alex i Endermana, Pig Ridera, Squida, Ender Dragon Fight, Nether Portal, Creeper and Ocelot, Ghast Fight, Steve i Wolf. I jestem bardzo ciekawa, jakie ja będę miała w środku. Ogólnie uwielbiam właśnie takie blind bagi, czy też blind boxy, kiedy nie wiem, jaka figurka znajduje się w środku. Bo nie wiem, zawsze ciekaw, zawsze lubię te emocje, kiedy otwieram i się zastanawiam, które mi się trafiły. Tutaj wszystkie mi się naprawdę bardzo podobają, także będę zadowolona z każdej. Myślę, że otworzymy sobie teraz tą pierwszą. Różowe nożyczki wkraczają do akcji. Chciałam przeciąć tutaj, bo ja lubię zachowywać opakowania. Nie lubię ich niszczyć. Dobra, zobaczymy, co jest w środku. Już samo opakowanie właśnie bardzo mi się podoba. Zawsze doceniam takie rzeczy. I otwieramy kartę. O, już podarłam. Tak chciałam nie zniszczyć. No. Okej, otwieramy kartonik. Jak mówiłam, w środku jest e, plastikowe e, pudełeczko. W tym wypadku żółte. I co? Otwieramy!
<gasps> Mam Steve'a! Spójrzcie, w środku jest taka folia, w której mamy figurkę podzieloną na części. To jest też podstaweczka i musimy ją samodzielnie złożyć. To pudełko jest bardzo fajne, może się do czegoś później przydać. Okej. I mamy tutaj instrukcję, jak złożyć tego Steve'a. Ja dostałam Steve'a z takim diamentowym kilofem. Dobra, no to otwórzmy go. Jestem mega, mega ciekawa, jaki on jest. Fajnie zapakowana, każda część osobno. Dzięki czemu nie obijają się tak po pudełeczku czy coś. I fajnie, że można go <laughs> samemu złożyć. Lubię takie rzeczy. No, nożyczki, nie zawodźcie mnie teraz. Okej. Wyjmujemy Steve'a. Bez rączek. Okej. Już nie martw się. Zaraz dostaniesz łapki. Okej. Mam jego rączki i jeszcze kilof. Okej. I teraz spróbujemy go sobie złożyć. Dobra, więc yy, która rączka jest która? Ta jest z tej strony. Musimy ją włożyć. Okej, Steve, masz już jedną rękę. <laughs> Dobra, teraz druga. To jest ta rączka, w której będzie kilof. Dobra, mamy to. I jeszcze kilof. W którą stronę? Chyba obojętnie. I mam Steve'a, takiego skaczącego z kilofem. Jest bardzo ładny, ładnie jest zrobiona ta figurka. Fajnie pomalowana. Jest Steve w swoim turkusowym t-shircie i, i takich jeansach. I teraz jeszcze on się wspina w sumie, on nie skacze, tylko się wspina tutaj po schodkach. Także włożymy go do jego podstawki. Także tak się prezentuje gotowy Steve. On chodzi po jakimś takim cobblestone'ie, czy coś takiego. E, fajnie właśnie tutaj jest tak wytłoczony jakby wzór takiego kamienia. Bardzo ładnie wygląda ta figurka. Ten kilof jest fajny. Fajnie, że ma diamentowy. Tutaj nawet na dole tak jakby mu wystaje z ręki. Także fajne detale są. Jej, mam pierwszą figurkę. Okej. Jest Steve. Zobaczymy, co jest w drugiej. Teraz wybiorę e, redstone'a. E, diament zostawię sobie na koniec. Bo wiadomo, wszyscy najbardziej lubią zbierać diamenty, także diament zostawię sobie na koniec. Okej.
Otwieramy. Kolejne plastikowe pudełeczko. Dobra. O, mam drugiego Steve'a. Dobra, trafiła mi się powtórka niestety. Mam drugiego Steve'a. W takim razie nie będę go, e, nie będę go składać, tylko zostawię takiego, takiego nienaruszonego. Dam komuś w prezencie, na pewno się ucieszy. Schowamy go do pudełeczka. Dobra, mam nadzieję, że w diamencie nie będzie trzeci Steve. <laughs> Otwieramy! Otwieramy diament. No, także jak widzicie, kolor pudełka, w którym jest, raczej nie ma znaczenia co do figurki. Pełni bardziej funkcję ozdobną. Puszczę. Okej. Śliczne niebieskie diamentowe pudełko. No a teraz w sumie tak sobie pomyślałam, że to jest takie fajne, bo tak jakby my z tej rudy diamentu e, wydobywamy diament i mamy cały blok diamentu albo blok złota od razu. <laughs> Także fajnie, mamy już bloki. <laughs> Fajnie to w sumie pomyślane. Dobra, otwieram. Okej, tutaj no, też mi się nie poszczęściło niestety. Jest Steve numer trzy. <laughs> Przynajmniej e, mój Steve odpakowany miałby z kim grać w kooperacji. Nie czułby się samotny. Ale jak mówię, te inne Steve'y e, sobie tak e, zostawię zapakowane. Wiecie, zawsze można się z kimś wymienić, jeśli macie przyjaciół, którzy też lubią figurki z Minecrafta. E, także zawsze można się wymienić, jeśli macie podwójną e, i, i wasz znajomy też, także nic straconego. <laughs> No, a, a ten Steve, którego mam, którego odpakowałam, wygląda tak i jest naprawdę ładny. W ogóle to chciałabym mieć wszystkie te figurki. Hej! Okej, także jestem tutaj już z moim e, ślicznym Steve'em. Możecie spojrzeć na niego jeszcze raz z każdej strony. Prezentuje się naprawdę fajnie. I jeśli ktoś lubi figurki, tak jak ja, uwielbiam figurki, a figurki z gier to już w ogóle, bo to jest połączenie moich dwóch miłości. E, także bardzo mi się podoba, jest bardzo ładnie zrobiony i na pewno postawię go gdzieś koło biurka i będzie mi towarzyszył podczas grania. Nie tylko w Minecrafta, tylko w ogóle. O, fajnie. Okej, ale przechodzę już do konkursu, bo pewnie wszyscy na to czekacie. Otóż e, mam dla Was konkurs, w którym do wygrania będzie piętnaście takich figurek, piętnaście takich e, pudełeczek i każda osoba wygra jedną figurkę, także wygra aż piętnaście osób. No i najważniejsze, czyli co musicie zrobić. Żeby wziąć udział w konkursie, e, musicie e, wykonać własnoręcznie z takich ogólnie dostępnych materiałów, jak, nie wiem, karton, papier, jakaś bibuła, e, nie wiem, butelki, obojętnie z czego, e, wykonać dowolną, wybraną przez siebie postać z Minecrafta. Właśnie własnoręcznie musicie coś wykombinować.
Tutaj mam dla Was taki przykładowy filmik, w którym jest pokazane, jak to może wyglądać. Akurat bardzo fajny pomysł, jak można zrobić smoka kresu.
Po prostu bierzemy taki drewniany spinacz do prania, pomalowany na czarno. Z czarnego papieru wycinamy inne elementy, takie jak nóżki czy skrzydełka. Oczywiście nadajemy im odpowiedni kształt. Przyklejamy to wszystko do spinacza, zarówno nóżki, jak i skrzydełka, takie fajne, pofalowane. Dodajemy oczy, malujemy źrenice, no i jeszcze czas na ogon. I właściwie można powiedzieć, że smok kresu jest gotowy i prezentuje się naprawdę fajnie.
Także liczę bardzo na Waszą pomysłowość, że też wymyślicie coś fajnego i stworzycie własnoręcznie jakąś fajną postać z Minecrafta. Po drugie, oczywiście musicie zrobić zdjęcie swojemu dziełu i wysłać je na mojego specjalnego konkursowego maila, czyli marykateankonkurs małpa gmail kropka com. I pochwalcie się tym również na Facebooku, w komentarzu pod postem, w którym będzie link do tego właśnie filmu, który oglądacie. Czasu macie dosyć sporo, ponieważ aż dwa tygodnie od dzisiaj, czyli do dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące piętnastego. Także dwa tygodnie, myślę, że to jest całkiem sporo, żeby wykombinować coś fajnego. Postarajcie się, wymyślcie coś kreatywnego. Jestem bardzo ciekawa Waszych pomysłów. No i potem ja oczywiście przejrzę te wszystkie prace, wybiorę piętnaście, które najbardziej mi się spodobają i wyniki przekażę Wam w specjalnym filmie właśnie na moim kanale na YouTubie, w którym pokażę Wam piętnaście zwycięskich prac i dowiecie się po prostu, kto wygrał. No i w sumie z najważniejszych takich fundamentalnych zasad to są wszystkie, prawda Steve? Najważniejsze to po prostu grajcie fair, zróbcie pracę własnoręcznie według Waszego pomysłu i dla mnie liczy się przede wszystkim pomysł, ale też taka ogólna estetyka pracy, to w jaki sposób została wykonana. Bardzo czekam na Wasze kreatywne pomysły. Mam nadzieję, że wymyślicie coś fajnego. Pełny regulamin konkursu znajdziecie też klikając w link w opisie do tego filmu. W opisie ogólnie będą też wszystkie ważne informacje, także warto tam zajrzeć, jeśli konkurs Was interesuje. No i co, ode mnie to by było już wszystko. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten filmik. Ja jestem naprawdę zachwycona moim Steve'em, po prostu no uwielbiam takie figurki. Okej, także ode mnie to tyle, czekam na Wasze prace, postarajcie się i mam nadzieję, że będziecie się przy tym dobrze bawić. Także buziaki i pa pa!